Na targach Enex poświęconych energetyce odnawialnej pytaliśmy odwiedzających, jakie są najczęstsze pytania o oczyszczacz powietrza.
To jest oczyszczacz do pokoju czy do całego domu?
Jak długo pracuje oczyszczacz powietrza?
Czy oczyszczacz powietrza jest, jest obecnie urządzeniem niezbędnym w domu?
Oczyszczacz jest niezbędny? Ja bym powiedział w zależności od naszych potrzeb. Widzimy, jaka jest jakość powietrza w Polsce i wynika ona głównie właśnie z tych lokalnych źródeł ciepła. I oczyszczacz, jeżeli oczywiście jesteśmy sobie w stanie na niego pozwolić, sprawia, że ta jakość powietrza w domu jest na odpowiednim poziomie. W miejscu, jeżeli będzie właśnie przejście tego powietrza pomiędzy pomieszczeniami, to on sprawi, że ta jakość powietrza będzie w ca-, dobra nawet w całym domu. E, oczywiście oczyszczacze też mogą mieć różną wydajność do różnych pomieszczeń. Oczyszczacz powietrza może dodatkowo usuwać brzydkie zapachy, też może nawilżać powietrze. E, co jest ciekawe, nie ma żadnych norm czy po prostu dyrektyw, które by mówiły, jak możemy mierzyć tą jakość oczyszczania powietrza przez nasze urządzenia, ogólnie urządzenia na rynku. My jako Daikin, e, mamy przetestowane urządzenia w Instytucie Pasteura. Jest to wyjątkowe miejsce, które właśnie bada to, jak jesteśmy w stanie poradzić sobie z wirusami. I to jest wyjątkowe akurat urządzenie na rynku, które ma rzeczywiście taki certyfikat. Mamy technologię własną opracowaną, jest to Flash Streamer. Wyładowania elektrostatyczne, które zachodzą tam, łapią te zanieczyszczenia, zabija wirusy, grzyby czy pleśnie. Polecam, żeby nigdy oczyszczacza nie wyłączać. On może pracować cały czas, ponieważ on cały czas mierzy, jaki jest poziom zanieczyszczeń i załączy się dopiero wtedy, kiedy te normy zostaną przekroczone. Oczyszczacz powietrza jest bardzo cichym urządzeniem. Oczywiście może być głośniejszy, jeżeli go załączymy wtedy, kiedy jest duże zanieczyszczenie, ale jeżeli mamy właśnie oczyszczać w trybie automatycznym, on cały czas reguluje odpowiedni poziom na jak najniższym biegu wentylatora. On jest praktycznie niesłyszalny.